No hej, czołem ludziska, kolejny temat figurkowy. A trafiła się całkiem fajna rzecz do pomalowania, bo jest to banda z Warhammera Underworlda, Hexbane Hunters. Sześć figurek do poskładania i pomalowania. Także myślę, że całkiem fajne, całkiem fajna opcja. No i bandę mamy już poskładaną. Tak jak mówiłem, sześć figureczek, w tym dwa psy. No, psy akurat będą bardzo łatwe do pomalowania, ale reszta jest dość szczegół-, szczegółowa. Generalnie te figurki z Underworlda są bardzo fajne do malowania, więc myślę, że tutaj będzie dużo zabawy z tym. I jest też takich miejsc troszeczkę do detailingu i tak dalej, więc a, no, będzie to raczej przyjemna zabawa. Mamy też płomień do pomalowania, więc trzeba się będzie troszeczkę bardziej tutaj, e, postarać. Jakieś światło być może od tego płomienia zrobić, delikatny odblask, e, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. E, figurki poskładane, od razu je odczyściłem i odtłuściłem. No to teraz bierzemy się za podkładowanie. No i mamy już spodkładowaną całą bandę. Będziemy do malowania używać standardowych kolorów, więc warto jakąś graficzkę mieć w tle otwartą. No i bierzemy się do roboty. Także idzie w ruch aerograf. Ok, a więc jesteśmy po kolejnym etapie malowania. Tak naprawdę na początku miałem nagrać figurki po położeniu samego base'a, a potem jeszcze raz po położeniu shade'a. No ale tutaj są już i po położeniu shade'a, znaczy i po położeniu base'a, i na niego potem shade'a. Więc tak naprawdę po dwóch etapach są już figureczki. Zostało nam, został nam dry brush, no i krawędziowanie, żeby nadać im troszeczkę głębi. One nie są jeszcze oczywiście skończone, ale wyglądają już, wydaje mi się, przyzwoicie. One mogą się troszeczkę błyszczeć, dlatego że mm, przed nakładaniem em, shade'ów, shade'ów czy też washy, e, pokryłem je jeszcze Sidoluxem, czyli po prostu nabłyszczaczem po to, żeby ten, no to jest najtańszy i bardzo dobry jednocześnie, jakościowo dodajmy, mm, lakier błyszczący. Po nim po prostu ładniej sobie wtedy shade'y spływają w zakamarki. No, myślę, że całkiem fajnie to wyszło. No ale krawędziowanie i, i dry brush są jeszcze konieczne na tych figurkach, więc tym się będziemy zajmować. Jakiegoś super szczegółowego detailingu nie robimy na nich.
No, chociaż można byłoby się pobawić w sumie z oczami i tak dalej. Płomień myślę, że całkiem przyjemnie wyszedł. Próbuję jakoś złapać tutaj ostrość, ale nie zawsze mi się to udaje. Generalnie, jakby ktoś był zainteresowany, tu mam ułożone wszystkie kolorki, które były używane w malowaniu tych figur, figurek. Chyba wszystkie tu ułożyłem. Wydaje mi się, że żadnego nie odkładałem gdzieś tam na bok do tyłu. Malowałem, więc są raczej wszystkie. No i są też shade'y, które używaliśmy. A także naprawdę a, całkiem spora gama kolorów. Kilka też rozjaśniałem kolorów. Zdaje się, że jeden brązowy rozjaśniałem. Tylko rozjaśniałem żółtym, nie białym. A właśnie, biały też będziemy za niedługo używać, bo będzie potrzebny do krawędziowania. Więc część z tych kolorków też będzie rozjaśniane właśnie białą hataką. Jeżeli chodzi jeszcze o malowanie aerografem, to tak naprawdę na tych figurkach jedyne co zrobiłem aerografem, ach, dość niewiele, bo wezmę może jakiś wskaźnik, poczekajcie. Zobaczmy, to będzie łatwiej pokazywać. Tak naprawdę aerografem zrobiłem tylko te metaliczne elementy zbroi, tak jak tutaj, tutaj, tutaj na przykład naramienniki i elementy skórzane brązowe, tak? Czyli na przykład całą zbroję tutaj, rękawice w większości przypadków, temu spodnie zrobiłem aerografem, ale generalnie nie dało się tak dużo zrobić tych rzeczy, jakbym chciał aerografem. Pieski były zrobione cało w całości aerografem, więc tyle dobrze. Znaczy aerografem były robione base'y na pieskach, natomiast shade już był kładziony pędzlem. No i tutaj jeszcze będę musiał pieski wykończyć ładnie jakimś dry brushem. Bo krawędziowanie na pieskach chyba nie będzie robione, ewentualnie gdzieś na nogach delikatnie, może na ogonach również, ale tutaj przede wszystkim dry brush pójdzie w ruch. Eee... I chyba w zasadzie tyle. Tutaj jeszcze na tej figurce będzie robione jedna rzecz aerografem, ale to już przy samym końcu figurki. Mianowicie na tej figurce delikatnie aerografem jeszcze podziałamy, a mianowicie spróbujemy dać jakiś delikatny żółto-pomarańczowy podblask od tej pochodni, żeby było widać, że jakieś światło nadaje. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, no więc pora brać się tak naprawdę za, za krawędziowanie i dry brush. No dobra, a więc figurki skończone. Delikatny dry brush z krawędziowaniem wszedł.
No, figurki myślę całkiem spoko wyszły. Tak wiadomo, do grania desktopowo. Żadnego arcydzieła raczej z nich nie będzie. Ale myślę, że jest całkiem przyjemnie zrobione. Ten płomień nawet mi się podoba, jak wyszedł. Jest też jakiś poblask przez niego rzucany. Więc z tego nawet jestem zadowolony. Pieśki były dość przyjemne do zrobienia. I poszły naprawdę szybko. Ostatnia figurka, chyba największa z tego wszystkiego. O, ładnie nawet udało się ująć. No i one są od razu też po nałożeniu lakieru satynowego. Także całkiem fajnie to wyszło. Teraz jeszcze tylko zrobić zdjęcia. No i figurki myślę, że do grania gotowe. A jeżeli jeszcze chodzi o krawędziowanie, no to używałem w zasadzie tych samych kolorów, których używałem do robienia figurek. Z tym, że rozcieńczałem je troszeczkę białą farbą zazwyczaj. Jedną chyba rozcieńczyłem żółtą, bo chciałem taki jaśniejszy, cieplejszy odcień, ale generalnie no raczej białą farbą. Jeżeli jeszcze ktoś chce e, lakierek, no to satynka od Vallejo Premium. Nie wiem, czy ona jest już do, jeszcze, jeszcze do kupienia. Jakiś czas temu kupiłem wię-, wię-, większą jej ilość, więc no mam na dłuższy czas. A figureczki myślę, że wyszły całkiem przyjemnie.
Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.